Poziomy alarmowania. Na początek warto wiedzieć, że obowiązujący obecnie w Polsce poziom alarmowy wynosi trzysta mikrogramów na metr sześcienny, podczas gdy w innych krajach Unii Europejskiej, na przykład w Paryżu, już przy wartości osiemdziesiąt mikrogramów na metr sześcienny ogłaszany jest alarm smogowy. Zatem czy polskie władze nie bagatelizują problemu zanieczyszczenia powietrza i jego wpływu na nasze zdrowie? Jeszcze trzy lata temu poziom alarmowy wynosił w Polsce dwieście mikrogramów na metr sześcienny. Uchwalone w dwa tysiące dwunastym roku rozporządzenie ministra środowiska z dnia dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie poziomów niektórych substancji w powietrzu podniosło poziom alarmowy zanieczyszczenia powietrza pyłem zawieszonym do trzystu mikrogramów na metr sześcienny. Mimo iż prawo Unii Europejskiej nie narzuca jednolitych poziomów informowania i alarmowania dla stężenia pyłu P M dziesięć, większość państw europejskich takie limity wprowadziło. Limity obowiązujące w naszym kraju są dwukrotnie lub nawet czterokrotnie wyższe niż w pozostałych państwach. Jednocześnie nasz kraj posiada najgorsze powietrze w całej Unii Europejskiej. Poziom informowania dla pyłu P M dziesięć dwieście mikrogramów na metr sześcienny. Gdy zostanie przekroczony poziom informowania, informacja o wysokim zanieczyszczeniu powietrza powinna dotrzeć do jak największej liczby mieszkańców danego terenu. Osoby starsze, dzieci i kobiety w ciąży powinny ograniczyć przebywanie na zewnątrz. Informacje te powinny zostać przesłane do przedszkoli, szkół czy szpitali. Również media powinny zostać zaangażowane. Poziom alarmowy dla pyłu P M dziesięć trzysta mikrogramów na metr sześcienny. Poziom alarmowy to poziom, przy którym władze lokalne i regionalne powinny podjąć specjalne doraźne działania na rzecz zmniejszenia zanieczyszczenia powietrza na danym obszarze. Mogą być to działania takie jak wprowadzenie darmowej komunikacji miejskiej, ograniczenie ruchu samochodowego w centrum miast czy nadzwyczajna kontrola zakładów przemysłowych.